To jest kwadrans na angielski, lekcja 346.
Ten odcinek zawdzięczamy patronom i patronkom. Aplikacje randkowe zrewolucjonizowały sposób, w jaki ludzie się poznają.
Just swipe right to find your dream love, right?
Wrong! Zbadajmy razem, co kryje się za tym prostym gestem.
W dzisiejszym odcinku poznamy podstawowe zwroty związane z randkowaniem w internecie.
Odkryjemy też różne sytuacje i zachowania, które mogą się pojawić na platformach randkowych.
Przygotujcie się na lekcję pełną słownictwa i ciekawostek.
Let the lesson begin.
Na wstępie chyba zaznaczymy, że nie będziemy tutaj polecać żadnej konkretnej apki. Jest ich kilka, może nawet kilkanaście.
Tak.
W Stanach jest ich jeszcze więcej, także no, ludzie korzystają, używają. It's there.
Ewidentnie nie jesteśmy ekspertami w dziedzinie.
No, oboje dość dawno nie randkowaliśmy, w sensie takim nie poznawaliśmy nowych osób na randkach.
Dokładnie.
Na randki ja czasem chadzam. Aniu, do you go on dates?
Tak.
Exactly, there you go. No ale to jest inna randka po dziesięcioletnim związku niż ta pierwsza czy ta druga.
Oto to.
Także dużo treści bazuje na researchu, ale przyłożyłem się jak zwykle.
Chyba powinniśmy zrobić disclaimer, że to jest dla osób pełnoletnich odcinek.
Ten odcinek kierujemy do osób dorosłych, albo co najmniej dojrzałych. Alright, więc pierwsza rzecz, no aplikacja randkowa to będzie dating app.
Dating app.
Oczywiście możecie powiedzieć application, ale nikt tego nie zrozumie, także app skracajmy jako do apki, aplikacja, dating, randkowanie. Pierwszą rzeczą, którą zwykle tam robimy, no to trzeba wrzucić jakieś zdjęcie profilowe, czyli musimy mieć profile picture.
Profile picture.
I to, co często się zdarza z takimi zdjęciami, to one są troszkę zretuszowane.
Troszkę.
Potrafią być troszkę poprawione. I tu nam wchodzi bardzo fajny wyraz touch up your photo.
Touch up your photo.
Tak, touch up to jest właśnie zretuszować, troszkę poprawić.
Ale to nie tylko do apek randkowych chyba. Do różnych innych apek też.
No tak, no teraz już programy do edycji wideo pozwalają suwaczkiem ustawić, jak wysocy bądź tędzy jesteśmy. No jest postęp. Takie photoshopowanie, prawda? Touch up, retouch, no właśnie się zdarza. Także mamy nasze zdjęcia, touch up the photo. No i piszemy jakiś opis tego profilu. To się często nazywa po polsku, zresztą na Instagramie mamy w bio, prawda?
Tak.
Linki w bio były popularne swego czasu, no tylko że po angielsku powiemy bio.
Bio.
Czyli możemy tam mieć, nie wiem, have an interesting bio. Aplikacja Tinder, z tego co się orientuję, zrewolucjonizowała rynek przez to, że pozwalała akceptować profile poprzez przesunięcia w lewo bądź w prawo.
Aha, czy jesteście zainteresowani, tak? W sensie, czy tym daną osobą kryjącą się za tym profilem.
Tak. Dokładnie tak. Apka podrzuca ci zdjęcie z jakimś krótkim opisem, bądź też nie. I ty, przesuwając to zdjęcie w stosik prawy, akceptujesz, pokazujesz, że ta osoba jest dla ciebie interesująca. I to jest właśnie swipe right,
Swipe right.
czyli przesunąć palcem po ekranie w prawo, no albo odrzucić właśnie takiego kandydata bądź kandydatkę, czyli swipe left.
Swipe left.
Czyli swipe left to jest, wiecie, reject.
Odrzucić, tak?
Tak jest. A swipe right, no to jest accept someone. I teraz działa to tak, że szuka apka dopasowania, czyli jeżeli my przesunęliśmy we swiped right i ta druga osoba na widok naszego profilu też zrobiła swipe right, to jest to dopasowanie. I po angielsku to jest match, czyli to, co apka robi, to jest find a match.
Find a match.
Tak, znajduje dopasowania. We're finding matches, albo I can't find a match. Nie udało mi się nikogo dzisiaj znaleźć. Alright?
Okej.
Good job. Okay. No i potem możemy przejść do jakiegoś czata, możemy z kimś zagadać, tak? Chat somebody up,
Chat somebody up.
czyli kogoś zagadać. No ale czasami możemy się naciąć, bo ktoś może nas zwodzić albo oszukiwać. I tutaj mamy dwa takie frazalki. Lead somebody on,
Lead somebody on.
tak, czyli zwodzić kogoś, albo string somebody along.
String somebody along.
Mi się bardzo podoba ten drugi, bo to taki właśnie string, jak na sznureczku kogoś tak ciągniesz za sobą. To jest właśnie string somebody along. Tak przeciągasz tę znajomość, chociaż ona donikąd ma nie prowadzić, no zwodzić. Idealne określenie string somebody along. Omówimy sobie troszkę zachowań, które mogą się zdarzać właśnie przy randkowaniu, zwłaszcza przez internet. Po pierwsze, niektóre aplikacje zostały specjalnie stworzone do tego, aby się umawiać na jedną noc.
Okej.
Niektóre aplikacje nie zostały do tego stworzone, ale wyrobiły sobie taką reputację. I wtedy mówimy o hook up app.
Hook up app.
Tak jest, hook up to właśnie będzie spotkać się z kimś niezobowiązująco na noc.
Okej.
Także hook up to będzie nasza fraza. I taka przygoda na jedną noc często nosi miano one night stand.
One night stand.
That's it. Skracane też do ONS, skrótu, jako One Night Stand.
Okej. Jeszcze krócej, dobrze.
Bardzo popularny trend. Jeżeli w czacie zobaczycie taką propozycję, to wiedzcie, że to jest One Night Stand. Inna sytuacja, która może wyniknąć, nazywa się Friends with Benefits.
Friends with benefits.
I tu chyba rzadziej przez aplikację, ale w tym miejscu warto o niej wspomnieć. Friends with Benefits, czyli przyjaciele, którzy ze sobą sypiają. Seks przyjaciele?
Okej.
Alright. Nie wiem, na ile to jest popularne zjawisko.
Ja też nie mam pojęcia. Czekamy na wasze komentarze.
I guess it happens. Poprosimy. Nie znam nikogo. Never had friends with benefits. Macie przyjaciela, przyjaciółkę i pozostajecie w takiej relacji.
Skoro powstał osobny termin na to, to na pewno jest to
Dokładnie tak, ale spotykacie się też na seks. There you go. Bardzo fajnym, dość nowym terminem jest wyrażenie situationship.
situationship.
Tak. Brzmi ciekawie, prawda?
No, co to oznacza?
Ten ship jest trochę jak od friendship, od przyjaźni.
Jakaś relacja.
Tak, i to jest taki situation. To jest relacja bez jasnego statusu.
Okej.
Swego czasu w social mediach można było ustawiać swój status, że jest się w związku, albo jest się zaręczonym, albo jest się po ślubie, ale czasami można było ustawić, że to jest skomplikowane, it's complicated.
O, masz rację. Było coś takiego.
To jest mniej więcej taka sytuacja. Czyli jest to relacja bez jasnego statusu. Jesteśmy z kimś, ale tak zakładamy, że donikąd to nie doprowadzi, w sensie nie prowadzi to do jakichś zaręczyn, oświadczyn, małżeństwa, czegokolwiek. No ale tak jesteśmy. Jesteśmy niby parą, niby nie parą, randkujemy, ale nie powiedzielibyśmy, że to jest nasz boyfriend, girlfriend.
Okej.
To jest właśnie situationship.
Mhm. Zaraz się zacznę gubić.
It's a great phrase. Ja go usłyszałem rok temu, także zakładam, że jest to relatywnie nowy termin. It's a nice one. Jeszcze nowszym terminem jest fraza cushioning.
Cushioning.
Tak jest. Cushion, czy kojarzysz, co to jest? Cushion.
To jest poduszka, taka ozdobna.
No właśnie, i poduszka ma zadbać jakby o twoje miękkie lądowanie.
Tak jest.
Więc cushioning, mówię nowe słówko, to jest utrzymywanie alternatywnych relacji, będąc w związku.
Okej.
Czyli na wszelki wypadek nie jesteśmy, wiesz, exclusive, tylko z jedną osobą się nie randkujemy, tylko mamy alternatywy, zostawiamy je sobie. To jest tak zwany cushioning.
Okej.
Żeby w razie rozstania móc mięciutko wylądować. There's a safety cushion.
Dobrze.
Frazą, która zyskała na popularności niedawno też i nie tylko dotyczy randkowania, to jest ghosting.
Ghosting.
Czyli bycie duchem. Aniu, czy zetknęłaś się może z tym terminem wcześniej?
Coś mi się obiło o uszy.
Alright, więc ghosting to jest zerwanie kontaktu bez słowa.
Okej.
Po prostu więcej się do kogoś nie odzywacie.
Aha.
You can ghost your friend.
Blokujesz i nie odzywam się.
Tak, ta osoba jest duchem. Znika bez słowa.
Okej.
Alright? I pojawiło się nowe zjawisko, które się nazywa zombieing.
Zombieing. Powracamy z zagrobu.
No właśnie, powracacie z zagrobu, <laughs> jak niczym zombie, zombieing, czyli powrót osoby, która zerwała kontakt, czyli ten ktoś się do was odzywa niczym zombie.
Okej. Czyli najpierw nas zghostował, a później wrócił jako.
Dokładnie tak.
Okej.
No i widać, jak to się może łatwo wydarzyć podczas czatowania, prawda, przez aplikacje czy social media z kimś. Ktoś nagle blokuje, udaje, że nas nie ma.
Przestaje.
No właśnie, zrywa kontakt, a po jakimś tam kwartale, hej, co u ciebie? Zombieing you. I to wszystko są czasowniki. Także you can ghost somebody, zombie somebody i tak dalej.
Okej. Czuję, że dzisiaj się dużo nauczymy.
To jest taka lekcja, gdzie właśnie wprowadzamy terminy, one nie mają odpowiedników swoich po polsku, więc musimy je wyjaśnić i one wkradły się do naszego życia. Tak właśnie zrobił na przykład termin catfishing.
Catfishing.
Tak, i catfishing i ghosting podobnie. Zobaczycie w artykułach, w mediach, że ktoś właśnie jest zghostowany i ghosting, czy właśnie catfish.
Tak.
Catfish oznacza, że się podszywamy pod kogoś w internecie.
Okej.
Tak, zostaliśmy oszukani przez fałszywą tożsamość. Ktoś się podszył pod kogoś.
To są ci wszyscy książę jakiś skądś tam.
Na przykład, tak, no ale to też może być profil, który wydaje się całkiem wiarygodny i czegoś tam od nas chce, zwykle pieniędzy albo danych.
Zazwyczaj, właśnie chciałam to powiedzieć, zazwyczaj pieniędzy.
No właśnie, bo jakichś danych. I jeżeli to się nam zdarzy i się nabierzemy, no to właśnie powiemy, że we got catfished.
Okej, we got catfished.
Tak, catfished. Nazwa wywodzi się z dokumentu, z takiego filmu, nie z dokumentu, z filmu dokumentalnego, właśnie o tytule Catfish. Możecie sobie zobaczyć i skąd to się właśnie wzięło. I terminem pochodnym, który też całkiem niedawno powstał, to jest kitten fishing.
No, to jest coś malutkiego. Nie taki duży kotek, tylko malutki.
No właśnie, bo to jest tylko podkoloryzowanie swojego wizerunku online. To jest kitten fishing.
Okej.
Nie kradniemy czyjejś tożsamości, tak? Nie budujemy całkowicie siebie od zera, ale tak właśnie ten touch-up photos,
Właśnie to miałam powiedzieć.
some lies in your bio, tak podkręcamy. No i to jest właśnie kitten fishing. Gdy już czatujemy z kimś, to powinniśmy dążyć w aplikacjach do spotkania na żywo, czyli let's meet in real life.
Let's meet in real life.
I ta fraza in real life ma swój skrót, właśnie IRL, czyli IRL.
Okej. A to już słyszałam IRL po polsku.
No właśnie, i jeżeli zobaczycie ten skrót w czacie, bądź ktoś wam to powie, tak jak LOL, to to oznacza właśnie na żywo, w prawdziwym życiu.
Lol. Tak.
Okay? I takie spotkanie pięknie pomaga nam wysondować kogoś, wyczuć kogoś. I tu znowu frazalek. Suss someone out.
Suss someone out. Dużo sy.
Tak, suss pisane przez dwa S. Suss someone out. Okay? I to jest właśnie takiego wyczuć, wybadać. Możemy to zrobić przez czat, no ale in real life pójdzie dużo sprawniej.
Okej.
I ostatnie wyrażenie na dzisiaj, czyli to, co się może zadziać na pierwszej randce, która czasami przypomina trochę rozmowę o pracę.
Okej, przesłuchanie jakieś takie trochę.
No właśnie, opowiedz mi coś o sobie. <laughs> Gdzie się widzisz za 5 lat?
Kuźwa. Za 5 lat. That's true.
Z tego, co oglądałem, <laughs> nie poleca się tych pytań, <laughs> gdyż wtedy właśnie jest fraza, która określa tego rodzaju randkę i to jest połączenie wyrazu date i interview, czyli daterview.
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 This meeting was so formal it felt like a daterview. Możemy się spotkać z takim właśnie określeniem. Randka przypominająca rozmowę o pracę. Na sam koniec, żeby nie było, że tylko wprowadziliśmy terminologię, spróbujmy jeszcze coś zapamiętać. Aniu, słuchaczu, słuchaczko, ja podam definicję po angielsku jednego z wyrażeń z dzisiaj, no a ty powiedz, co to za fraza, też po angielsku. Ready?
Dobrze, zobaczymy, co zapamiętałam.
Let's try it. So, what do we call the situation when we cut off all communication without any explanation?
Oh, it was ghosting.
Fantastic. What do we call a platform, usually online platform, for meeting potential partners?
Dating app.
Wonderful, a dating app. What do we call this situation when we are deceived by someone pretending to be someone else online?
Oh. It was catfishing.
It was catfishing. Great. Okay. What do we call this action when we change our photo to make it look better?
Ooh. Touch up your photo.
Yes, we touch up the photo. Okay, two more. This is also an action when we assess, evaluate who someone is, what type of person they are.
Okay. Suss someone out.
Excellent. We suss someone out. And last one. It's a situation when we connect with someone who has shown interest in our profile. This is the objective of the application.
Find a match.
Excellent. Find a match is great.
Jeszcze jest ten friend zone.
Yeah, friend zone. To jak nie uda nam się do relacji romantycznej doprowadzić.
Teraz mi przyszło do głowy, że jeszcze
Z odmowami randek zajmiemy się w kolejnych lekcjach.
nie mogę się doczekać.
To już wszystko na dziś, ale w kolejnej lekcji pogłębimy temat randkowania przez internet.
Usłyszymy jeszcze opinię kilku osób na temat randkowania przez internet.
I odegramy kilka pierwszych randek specjalnie dla Was.
Przypomnijmy także, że więcej słówek o miłości i relacjach omówiliśmy przy okazji lekcji 87.
That is all for today.
We'll talk to you again next week.
Bye!
Bye!